Firma przez kilka lat działała w inkubatorze technologicznym, gdzie prowadziła badania nad udoskonalaniem ogniw fotowoltaicznych. Ich efekt to 15 zgłoszeń patentowych. Teraz w nowoczesnym obiekcie firma rozpocznie pilotażową produkcję ogniw trzeciej generacji. Do tej pory był w nich stosowany głównie kruchy i drogi krzem. Teraz zastąpiły go substancje organiczne. Ogniwa będą więc tańsze i bardziej wydajne, ale nie tylko.
Można sobie wyobrazić, że niektóre moduły będą w gwiazdki, inne w słoneczka, a inna pani zażyczy sobie mieć dach czy elewację budynku we wzory namalowane przez własne dziecko. Takie ogniwa fotowoltaiczne będziemy w stanie drukować.
Produkcja będzie możliwa dzięki tym specjalnym drukarkom. Wdrożenie tego rozwiązania to ewenement w skali świata i przekroczenie bariery technologicznej. Ale firma planuje już kolejne. Chce zwiększyć wydajność ogniw, stosując tak zwane kropki kwantowe, czyli cząsteczki wielkości kilku atomów.
Jeżeli chcemy rozwijać się, jeżeli chcemy badać najnowsze technologie, najnowsze w skali świata, musimy automatycznie również dosprzętawiać się w zakresie sprzętu laboratoryjnego. Wiele jeszcze przed nami, duże inwestycje planujemy.
Sprzęt zgromadzony w nowoczesnym laboratorium ma wartość kilku milionów złotych, ale już wkrótce wzbogaci się o kolejny, za 18 milionów złotych.
Do roku 2060 fotowoltaika będzie podstawowym, pierwszym źródłem energii elektrycznej na Ziemi, zapewniając 40% zapotrzebowania na prąd elektryczny. W związku z tym powstanie takiego laboratorium, jak również fabryki jak ML System, włącza się w ten nurt światowy i Polska powinna również odnieść korzyści z wykorzystania tej energii słonecznej.
Firma już zatrudniła 10 osób i przyjmuje kolejne. Poszukiwani są głównie specjaliści z zakresu nanomateriałów, inżynierowie projektanci i pracownicy techniczni do obsługi sprzętu.
Tutaj trafiłam z naboru przez internet. Przeszłam dwa etapy kwalifikacji na stanowisko. Jestem tutaj od w zasadzie 2 tygodni, także jestem świeżym pracownikiem, uczę się wszystkiego.
ML System, budując zakład, zastosował wiele własnych rozwiązań, m.in. wiaty parkingowe z paneli produkujących prąd, żaluzje fotowoltaiczne czy też fasady wentylowane, mogące zasilać klimatyzację. Jednym z najnowszych pomysłów są specjalne ławki, z których będziemy mogli naładować na przykład nasz laptop czy telefon komórkowy.